O nie, tylko nie w pracunię!
Nie zbliżaj mi się tu, ty paskudna, ty latarnio!
Nie! Muszę ją zatrzymać!
U, ha, i nie wracaj mi tu! Oj, zawróciłaś.
Widziałeś, jak sobie poradziłem?
No pewnie.
Jestem nadzwyczaj uzdolniony.
Aha.
Po prostu zamknąłem oczy i byłem łapą.
Tak, tak, mistrzostwo.
SpongeBob, patrz!
Czekaj, stój, to niezupełnie to samo.
Bądź łapą.
Stój, Skalmar!
Bądź łapą.
Udało mu się! Ej, Skalmar!
Bądź łapą, bądź łapą, bądź łapą.
Znasz tego faceta?
Tak, to Skalmar, znany mistrz zręczności. Ping! Voila! Skalmar, otwórz oczy!
Oje, bądź łapą, bądź łapą. Uciekaj, nie umiem się zatrzymać! Bądź łapą, bądź łapą, bądź łapą, albo nie bądź łapą, nie bądź łapą!
Co jest? To dobranoc i zapraszam! Wreszcie sobie poleźli. Zamykamy, SpongeBob.
No, mój czyścioszku, wszyscy umyci i gotowi do łóżek.
Pora kończyć, chłop! A, co to?
Jestem gotów, panie Krab. Zamykamy.
Chłopcze, a to co ma znaczyć?
Aaaa! Pla, pla, plama!
No właśnie, plama! Znasz zasady. Kończymy pracę, gdy...
Wszystko jest na tip-top. Proszę się nie martwić. Domyję talerz w sekundę.
Dobra, to potem pozamykaj.
Że co? Chwila, ale pamięta pan, jak to było, gdy miałem zamknąć?
Błędem było zostawić cię samego z pochodnią i moimi rolkami. Ale skoro usunąłem z lokalu te niebezpieczne przedmioty, to wiemy, że to się nie powtórzy. Do pracy!
Oczywiście! Uparciuch się trafił, tak? A więc wojna.
Czekaj tu!
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Pożegnaj się, zaschnięty brudzie. Gotów? Cel ognia! Miarka się przebrała! Zapamiętaj sobie, że mnie zmusiłeś! Eee, nie pokonasz mnie! Obawiam się, że to nasze ostatnie spotkanie w tym stanie. Pozwól, że przedstawię cię pogromcy plam sześć tysięcy, promień laserowy zasilany mikrofalą oraz naprowadzane laserem działko wodne. No i mała niespodzianka specjalnie dla ciebie. Stop pewnych tajemnych metali genialnie połączony ze środkami czyszczącymi, czyli... Drapak! Wzbogacony laserem! Ostatnie życzenie? Mm, tak myślałem. Ładować! Działko wodne, włącz! Nie działa. A więc drapak, włącz!
Hmm, dziwne wodogrzmoty. Nie, on przecież tego nie zrobił.
Sam się, brudzie, prosiłeś! To zmieni bieg historii. Muszę skrzyżować promienie! Więcej mocy!
Jakieś fizyczne eksperymenty? Hmm. Skoczę lepiej zobaczyć, co robi.
Więcej mocy!
O, Neptunie, już się boję.
Więcej mocy!
No, ciekawe, co nabroił.
Maksimum mocy! Aaaa! Aaaa!
Teraz to się doigrałeś. Czy masz mi coś do powiedzenia?
Szefie, talerz lśni czystością.
Ja cię zaraz przeczyszczę! Tada! Największy statek w butelce świata. Na stówkę wygra w konkursie.
Niesamowite, panie Krab! Masz pan jednak nie najgorzej poukładane pod kopułą. Iha! Wygramy to jak nic! Woohoo! A właśnie, skąd wziął pan tyle drewna?
Ściąłem twoje drzewo.
A, super! Że co?
Rodzina, dyplom.
Ty stary, zaskorupiały, czerwony, sztywny, zasolony! Dokąd to? Chodź tu! Wracaj! Chcesz wiedzieć, co ci zrobię?
Ha! Najpierw zrobię ci to! Ha! Potem zrobię ci to! Ha!
Moja robota, moja nagroda. Eugeniusz Krab działa sam.
Co? Ha!
Całuj mnie w meduzę!
Na orzeszki! Śliski z niego typek jak krowi placek w deszczu. Zamierzam odebrać swój statek w butelce! Iha! No to mamy porządny pościg! Możliwe, że z grillowaniem.
Skoczne melodie.
Mamy ogon!
Gotowe! Proszę, kto zamawił? O, u, zmiana aranżu?
Tajny przepisie! Już jesteś mój! Najwyraźniej źle oceniłem proporcje. Uuu. Dosyć tego! Słuchaj, sejfie! Dobiorę się do ciebie, choćbym miał cię rozerwać na strzępy! Aaaa, po kawałeczku! Kach! Molekuła po molekule! Atom po atomie! O, o. Nie wierzę, żeby ten sejf przetrwał wybuch jądrowy. Do tatusia! <laughs>
Ej, chłopie! Jak ja mam się skupić przy tym bezmyślnym tupaniu? A pan co sobie niby wyobraża, co?
Otwieram drzwi ładnej pani.
Otóż nie, zostawiasz pan tłuste odciski na szybie. Przez pana, przez pana będę musiał ją polerować. Wszyscy usiłują zamienić moje życie w piekło. A ty zawsze zostawiasz śmietnik na stole. Pani strzela szczęką. Twój kapelusz mnie wpienia. A ty za długo siedzisz w klopie.
Tratati, trata.
A ty, SpongeBob, przestaniesz wreszcie śpiewać!
Co się stało, Skalmar? Nie masz ochoty okazać wdzięczności?
Ech, SpongeBob, nienawidzę tej pracy. Mieszkam w dziurze, nie znoszę swoich sąsiadów. Jestem, jestem najnieszczęśliwszą osobą w Bikini Dolnym. Za co ja mam być wdzięczny?
No weź, mogło być gorzej.
Ech, nie jest możliwe, żeby życie stało się jeszcze gorsze.
Nasz wulkan zaraz wybuchnie.
A jednak.
Super.
Sufit się topi! Eee, tam ryby. Boicie się lawy? Pieniądze! O, Neptunie, przerwij tę piekielną rzeź! <laughs>
Przepraszam, że przeszkadzam, ale czy nie powinniśmy się przenieść gdzieś, gdzie z sufitu nie kapie wulkaniczna lawa?
No dobra, Patryk, gdzie jest SpongeBob?
E, e, w tej chwili go tu nie ma. Zostaw wiadomość po sygnale bip. Bip.
Dobrze, lepiej powiedz, od kiedy to masz dwa domy?
Odkąd w pierwszym domu zabrakło mi miejsca.
Aha, wierzę. A od kiedy twój dom ma nogi?
To jest mój mobilny dom.
Czołem, Sandy.
E, e, mm. Terapia błotem zdaje się przynosić świetny wynik.
Patryk, SpongeBoba musi zbadać prawdziwy lekarz.
Wcale, że nie! Świetnie o niego zadbałem. Proszę, SpongeBob, powiedz a.
Jest nawet gorzej niż myślałam.
Co ty gadasz? Jest zdrów!
Nic mi nie jest, Sandy, naprawdę.
Zabieram cię do lekarza i to już. Ugh.
Hej, to jest mój pacjent! Nie zabierzesz go do lekarza!
Nie wygłupiaj się, Patryk!
Jest mój!
SpongeBob, wkrótce wyzdrowiejesz!
Uratuję cię!
Już mi lepiej, wiecie? Serio!
Popatrz, co narobiłeś, Patryk!
Narobiłem? Wszystko było dobrze, dopóki nie przyszłaś.
Powinni cię aresztować za udawanie lekarza, rozumiesz?
Jestem dobrym lekarzem, prawda, SpongeBob?
Hej!
SpongeBob?
Nie mogę się zatrzymać! Na pomoc!
Czyste, drobne.
Panie Krab!
SpongeBob? Stój! SpongeBob! Stój! O!
W tłustej kryjówce.
Kapitanie Kutwa! Doktorze Negatyw, możecie wychodzić! Okej, objaśniam scenę. Trzymacie nas związanych nad kadzią z wrzącym olejem. I to jest przestępstwo. Wypuśćcie nas i będziemy się bić.
O nie, chyba tego nie zrobimy.
Ej, co, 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 co ty robisz?
Zły jestem. Na tym polega moja rola. Boicie się?
Bu, bu!
Bubu, mamy ci tu płakać?
Nie, skąd macie mi tu latać? <laughs>
No dobra, Skalmar, dosyć żartów, to się robi mało śmieszne.
Zbyt długo cierpiałem, mieszkając w sąsiedztwie tych dwóch potworów. Ale wreszcie, wreszcie jako doktor Negatyw mogę sięgnąć po upragnioną, długo wyczekiwaną zemstę. <laughs>
Mówiłem, Skalmar jest bardzo dobry zły. Ma dar i predyspozycję.
Profesjonalnie dobrałeś rolę.
Czyżby to był koniec naszej pociesznej parki? Usmażą się jak dwa morskie specjały w tempurze?
Trzeba huśtać, rozhuśtać koszyk. Oż w żyłkę, szefuniu! To był najlepszy dzień Syrenamena w życiu!
Tak, niezły. Ale następnym razem nie będzie taryfy ulgowej.
Ja lepiej jednak ograniczę się do czytania komiksu.
Okej, teraz będziemy walczyć czysto.
I niech wygra lepszy. On jest zwykłym, kłamliwym kałamarzem z wielgachnym nochalem.
Popatrzcie tylko na ten kukurydziano-maślany uśmiech. Nie można mu wierzyć nawet za grosz.
Jak tylko przestanie mi ściskać rękę.
Natychmiast muszę zacząć biec.
Eee, ee.
<laughs>
Forsa, forsa, czas zarobić forsę. A, mój portfel bardzo się cieszy, gdy pracownicy przychodzą tak wcześnie. Chłopaki, co tak wcześnie? Stać!
Proszę, panie Krab, szoruję!
A ja poleruję, panie Krab.
Pozmywałem, panie Krab.
Co tu się dzieje?
Takie zmywanie jest bardziej wydajne, panie Krab.
Nie!
Kwiatki i czekoladki dla pana Kraba.
Proszę, wrzucam do kasy własną forsę, panie Krab. Dwie szpachelki, by podnieść produktywność, panie Krab. Szybciej, SpongeBob, szybciej!
Nie ma to jak mieć więcej macek, panie Krab. Spokojnie podwajam twoje osiągi, SpongeBob.
Chłopcy, chłopcy, chłopcy! Ej! Pomocy! Na pomoc!
Hej, darmowe kraboburgery!
O, no, zobacz!
Zaraz! Musicie za nie zapłacić! Zaraz! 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 Chłopcy! Kraboburgery!
To kto jest pracownikiem miesiąca, panie Krab?
Chłop... Chłopcy!
Ja, ja, ja byłem
Ja, prawda, że ja,
Błagam,
jestem
ja, ja nim
chłopcy!
najlepszy, jestem
zostałem, panie Krab, prawda?
Zaraz!
pracownikiem miesiąca, prawda?
Prawda, że ja nim zostałem?
Ja, ja...
O, panie Krab! Już prawie tu są!
Nie martw się, SpongeBob! Jesteśmy gotowi!
Ja podarowałem wam wolność, więc przynieście mi tajny przepis na kraboburgery!
Ja jest, szefunio! Robi się! I raz, i dwa, i... No patrz, wleźli! Aha! Mój biedny lokal!
Hehe, <laughs> tak! Moi pozbawieni sumień koleżkowie nie przestraszą się starego byle kraba. Chłopcy z recydywy, podajcie mi rzeczony tajny przepis!
Wybacz, szefie, szukaliśmy, ale nigdzie nie ma.
Raczyliście zajrzeć do sejfu?
A.
Zwycięstwo! <laughs>
Plankton? Nie rusz go!
Wybacz, stary, ale nic mnie już nie powstrzyma.
Poza wymiarem sprawiedliwości.
Co to ma znaczyć?
SpongeBob uprzedził mnie, że uciekasz z paki, więc zadbałem o ukrycie kompletu sił policyjnych Bikini Dolnego w moim sejfie.
Ruszaj się, Plankton. Twoja ulubiona cela czeka.
Eee... Ej, uważaj, władzo, z tym narzędziem perswazji.
Idziemy, idziemy.
Dzięki twojemu oddaniu przepis na kraboburgery jest bezpieczny.
A pan nie jest stratny.
Nie, wręcz zyskałem.
Gdy ci szef nie płaci, to robotę rzucić
Red, ten strajk ze Skalmarem to ostra jazda. A jego słowa wciąż bzyczą mi w głowie jak wściekła meduza. Skalmar miał rację. Nie mogę tak siedzieć. Pora na akcję! Teraz wyniosę robotnika na jego piedestał. Zaraz rozmontuję opresyjny establishment deska po desce. Zaraz przetnę stolik tyranii na pół. Podetnę podstawy biznesu. Skalmar będzie dumny!
Cóż, Skalmar, to były twarde negocjacje.
Dobrze, że zmienił pan zdanie, panie Krab.
A teraz zwolnię nastolatków i odzyskam moich dwóch ulubieńców. To do zobaczenia w pracy!
SpongeBob, co, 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 coś, coś, coś ty zrobił?
Dokładnie to, co mówiłeś, Skalmar. Rozmontowałem ten establishment. Teraz na pewno odzyskamy pracę.
Skalmar! SpongeBob!
Tak, panie Krab.
Tak, panie Krab? To już teraz?
By zapłacić za te zniszczenia, obaj będziecie tu pracować już zawsze!
Yahoo! Nasz strajk podziałał, Skalmar! Odzyskaliśmy pracę na zawsze! Na zawsze! Na zawsze! Na zawsze!
Jedną wieczność później.